Hejka dziewczynki! Dzisiaj przygotowałam taki specjalny filmik odnośnie zdobień stylografem, ponieważ kupiłam sobie na AliExpress. I w formie wstępu chciałabym Wam powiedzieć, jaka jest różnica między stylografem a rapidografem. Otóż, o ile nie pomyliłam, ale myślę, że nie. Rapidograf ma już sam w sobie nabój z tuszem. Natomiast stylograf jest to zwykłe pióro, które macza się w specjalnym tuszu i się nim rysuje. Jeszcze jaka jest różnica, to taka, że rapidograf ma tylko jedną końcówkę wbudowaną na stałe i jest to właśnie tak jak i w przypadku stylogramu i rapidografu jest to to samo, czyli końcówka pióra. Natomiast rapidograf ma niewymienne końcówki, natomiast stylograf, jak widzicie, ma tych końcówek 6 w sumie i można je wymieniać. Generalnie te końcówki, które ja tutaj Wam pokazuję, to są końcówki zakończone kuleczkami różnej wielkości. Tu jest stalówka. I teraz tak, do tego się nigdzie nie nabija, to się po prostu macza w tuszu. Natomiast rapidograf już ma ten tusz w sobie, tak jak powiedziałam wcześniej. I bardzo ważna rzecz, jedno i drugie po każdym użyciu wymaga czyszczenia, żeby ten tusz nam nie został na końcówce, bo to się może potem źle skończyć przy następnym użyciu. Z czego jeśli robicie rzadko wzorki, raz na jakiś czas, to moim zdaniem stylograf jest lepszy od rapidografu. Dlaczego? Dlatego, że tusz w rapidografie może nam zastygnąć, zgęstnieć, mogą się dziać cuda z tym tuszem w środku. Natomiast tutaj w stylografie macie tak, że po prostu kończycie pracę, czyścicie, odkładacie, nic się z tym nie dzieje. I przygotowałam sobie wzorniki.
Będzie nam na razie potrzebny jeden, w porywach do dwóch. I przygotowałam sobie dwa lakiery hybrydowe, Pink Rock i Black Diamond, obydwa z Semilaka, żeby sprawdzić, czy da się te wzorki robić zwykłymi hybrydowymi lakierami, czy faktycznie trzeba mieć do tego specjalny tusz, tak jak poleca to producent. Więc potrzebujemy kawałek miejsca, gdzie damy troszkę lakieru, bo niewygodnie będzie nam maczać za każdym razem tą końcówkę w butelce, tym bardziej, że wątpię, żeby ona się tam zmieściła. Mamy kawałek lakieru, kropla i mamy wzornik. Więc bierzemy, możemy pozbyć się nadmiaru. I najpopularniejszym wzorem obecnie to jest nasz diament. Jak widzicie, kreski nie są za cieniutkie. Myślałam, że będą bardziej takie cieńsze, ale może jak zmienię końcówkę, to będą one cieniutkie. A może po prostu cieńsze wychodzą te linie, kiedy używa się tuszu, a nie lakieru hybrydowego. Ale i tak nie jest źle, myślę.
Można robić precyzyjne wzoreczki, chociaż no powiem Wam, myślałam, że to będzie cieńsze. Tak wygląda mój diamencik. Nic takiego szczególnego. Można go wypełnić. Mogłam go zrobić większym. I spróbujemy zmienić na coś mniejszego. A najmniejsze jest chyba to. Spróbujemy, czy da się tym zrobić cieniej. No nie powiedziałabym. Wychodzi na to samo. A to jest już najmniejsza z tych kuleczek, mi się wydaje. I faktycznie jak się diamencik zrobi większy, to będzie ładniej wyglądał. Więc teraz Wam pokażę, co wyszło z powiększenia. Coś takiego. Można oczywiście uzupełnić jakimś kolorem w środku, ale najpierw trzeba włożyć do lampy. Mamy pierwszy wzór. Teraz sprawdzimy, czy inny nam wyjdzie. Weźmiemy sobie drugi Pink Rock i spróbujemy zrobić łapacza chmur. Też lakierem. Ja Wam daję tylko taki przykład, jak z tego korzystać i czy faktycznie potrzebne nam są tusze. Zaczynamy od kółka, takiego możliwie dużego, żeby nam się dużo rzeczy, znaczy dużo wzorka zmieściło do środka.
I tak jak mówiłam Wam na filmiku, gdzie rozpakowywałam te przesyłki, rapidograf i stylograf wydaje mi się, że jest dobry dla osób, które robią te wzorki komuś. Bo na mój gust, jeśli jesteś praworęczna i wykonujesz tak precyzyjne czasami, bo te wzorki potrafią być naprawdę skomplikowane, co tam chcecie, to sobie zrobicie, ale generalnie chodzi o to, że one potrafią być skomplikowane. Najlepiej jak sobie zrobicie gdzieś jakiś szkic z boku na kartce, co chcecie mieć na tym paznokciu i wtedy wykonujecie go. Ale zrobienie czegoś tak precyzyjnego na tej samej ręce, którą używamy na co dzień, no to ja chciałabym wiedzieć, jak to się robi, dlatego że ja lewej ręki nie mam tak precyzyjnie, że tak powiem, rozbudowanej, żeby sobie robiła sama na prawej ręce wzorek. Mogę to zrobić komuś, ale tak samej sobie to tak, ja tego nie widzę. To zrobimy trzy mniejsze. Mogą być wypełnione, możecie sobie później czarny, jak włożycie różowy lakier do lampy, to możecie potem czarnym jakieś pajęczynki zrobić, niteczki. Tu by się też przydała niteczka, no bo wiadomo, że na czymś to wisi. Żeby było wiadomo, że to jest łapacz chmur. No i tutaj standardowo zawsze przy łapaczu piór są piórka. Bo z piórkami to chyba nikt nie ma problemu, żeby zrobić. Roztapierzone coś. I będą piórka. Więc jak sobie zrobicie jeszcze później po wysuszeniu różowego w lampie czarne kontury lub jakiś inny kolor tych kontur, myślę, że całkiem fajnie to będzie wyglądać. Tak wygląda mój łapacz chmur. Za chwilę wytrę sobie końcówkę. Zrobicie co uważacie. W każdym razie, czy trzeba tusz do tego urządzenia? Wydaje mi się, że nie, że ja sobie poradziłam sobie z zwykłym lakierem hybrydowym. Nie jest on jakoś tak specjalnie potrzebny. Kwestia jest tylko tego, jak cieniutkie kreski chcecie robić. Bo może się wydawać, że to jest bardzo proste, Ale niekoniecznie. Ok. Więc drogie dziewczynki, myślę, że tragedii nie ma. Myślę, że lepszym zakupem jest stylograf, ponieważ nie ma tego tuszu już sam w sobie, możecie go maczać w czym tylko chcecie. Na początek proponuję wypróbować lakier hybrydowy, a jeśli będziecie zadowolone i dojdziecie do wprawy, chociaż ten tusz też nie jest drogi, więc myślę, że zakup za 9 zł tuszu też Wam jakoś może ułatwić, aczkolwiek na temat tuszu wypowiem się dopiero w momencie, kiedy go kupię. Na obecną chwilę myślę, że wzorki będę robiła hybrydą, dopóki nie dojdę do wprawy i nie będę wiedziała, którą jej końcówki do czego użyć. Więc dziewczynki, jeśli pytacie, jak go użyć, proponuję na dzień dobry użyć hybrydy, później tuszu. Przepraszam Was dziewczynki, ale aparat mi się wyłączył, nawet nie zauważyłam kiedy. I nie nagrał się moment, kiedy robiłam wzorek ten pomarańczowy takim pisakiem z lakierem, który jak niektóre mnie oglądają systematycznie, to wiedzą, że zamówiłam go na AliExpress. To jest ten pędzelek, to jest ten pisak. I powiem Wam, że nim się robi dużo cieńsze linie niż stylografem. Myślę, że na wzorniku będzie to lepiej widać, że one są dużo, dużo cieńsze i albo się dojdzie do wprawy, albo będzie tak, że będą ten stylograf takie grubsze robił. Myślę, że to też będę musiała przetestować na tuszu, który jest polecany do stylografów. Na obecną chwilę uważam, że pisakiem z lakierem robi się ten wzorek zdecydowanie lepiej. Z tym, że pisak jest z lakierem zwykłym, a nie hybrydowym. Mój jest w kolorze 16, on jest taki pomarańczowy, gdzieś w którymś filmie z AliExpress otwieramy. Jest link do tego pisaka. Myślę, że to nie jest złe rozwiązanie, zakup takiego lakieru. Nie jest też złym pomysłem poćwiczenie z stylografem, rapidografem.
I dojście do wprawy w używaniu go i robieniu bardzo cieniutkich linii. Tak jak powiedziałam, spróbuję jeszcze kupić ten tusz do stylografu i sprawdzić, czy tuszem robi się wzorki, linie bardziej cieniutkie. Dobra dziewczynki, to tyle na dziś. Zapraszam na inne moje filmy do oglądnięcia jakiejkolwiek playlisty. Może Was coś zainspiruje, może Was coś zainteresuje. I do następnego filmiku. Pa!
Don't stop.